Odkąd pamiętam, wiedziałem, że w mojej historii jest dziura. Mama nigdy nie mówiła o moim ojcu. Żadnego zdjęcia, żadnego imienia, nic. Mówiła tylko, że to był błąd z przeszłości. Ale to nie był zwykły błąd, to była głęboka trauma, która kształtowała każde milczenie, każde nieobecne spojrzenie. Dorastałem z uczuciem, że czegoś mi brakuje. Kiedy zostałem detektywem specjalizującym się w przestępstwach na tle seksualnym, to nie był przypadek. W głębi duszy szukałem sprawiedliwości za coś, czego nie umiałem nazwać. Jakaś stara wściekłość mną kierowała. Instynkt, którego nie mogłem uciszyć. To właśnie podczas jednego ze śledztw wszystko zaczęło się układać. Sprawa archiwalna seryjnego mordercy, który terroryzował Kraków w latach dziewięćdziesiątych, wróciła na światło dzienne po tym, jak próbka D N A pobrana podczas międzynarodowego dochodzenia pasowała do profilu genetycznego tego człowieka. Było dziesięć potwierdzonych ofiar, ale zniknął bez śladu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. I właśnie w tym roku mama zaszła ze mną w ciążę, po mrocznym epizodzie, którego nigdy nie zgłosiła policji. Potwór zniknął, a moje życie się zaczęło. Za dużo zbieżności. Zacząłem krzyżować dane. Daty, miejsca, profile ofiar. Mama idealnie pasowała jako możliwa jedenasta ofiara, nieurzędowa. Bez dokumentów, bez doniesienia. Tylko milczenie jako ochrona. Ale najbardziej przerażający był wynik analizy genetycznej. Porównałem swoje własne D N A z materiałem przestępcy. I tam była surowa, krwawa prawda, byłem synem tego potwora. Czego nie wyobrażałem sobie, to imię, które pojawiło się powiązane z D N A. Imię, które sprawiło, że zadrżałem. Krzysztof Nowak. Mój ojczym. Człowiek, który mnie wychował, który uczył mnie jeździć na rowerze po podwórku naszego bloku w Nowej Hucie, który pomagał mi z matematyką przy kuchennym stole, to był ten sam człowiek, który zniszczył duszę mojej mamy. Wszedł w nasze życie z taką łatwością, jakby należał do niego od zawsze. Pamiętam, jak mama go poznała. Pracowała wtedy w sklepie spożywczym na osiedlu, a ja chodziłem już do podstawówki. Krzysztof przychodził po zakupy, zawsze uprzejmy, zawsze z uśmiechem. Pomagał jej nieść ciężkie kartony, rozmawiał ze mną o piłce nożnej. Wydawał się idealny. Gdy się pobierali, byłem szczęśliwy. Wreszcie miałem tatę, jak wszyscy chłopcy z klasy. Krzysztof był cierpliwy, łagodny. Kupował mi zabawki, zabierał na mecze Cracovii. Gdy przyszła na świat moja młodsza siostra Kasia, potem braciszek Tomek, czułem się jak część prawdziwej rodziny. Przez wszystkie te lata, przez wszystkie wspólne święta, wakacje nad morzem w Kołobrzegu, przez wszystkie ojcowskie rady, on wiedział. Wiedział, kim jestem. Wiedział, co zrobił mojej mamie. I udawał kochającego ojca z zimną krwią socjopaty.
Teraz, gdy patrzę wstecz, widzę oznaki. Sposób, w jaki czasami patrzył na mamę, nie z miłością, ale z dziwną satysfakcją. Jak kontrolował każdy aspekt naszego życia, zawsze wiedział, gdzie jesteśmy. Myśleliśmy, że to troska. A to było posiadanie. Mama przeszła przez piekło, ale postanowiła żyć. Gdy dowiedziała się o ciąży, myślała o ucieczce, ale zdecydowała się zmierzyć z wszystkim sama. Przeniosła się z rodzinnego Tarnowa do Krakowa, zerwała kontakty z przeszłością i całkowicie poświęciła się mojej ochronie. Nie było łatwo. Urodziła mnie w szpitalu na Prokocimiu, z komplikacjami, bez wsparcia. Wróciła do nauki z niemowlęciem na rękach i harowała na trzech etatach. Rano sprzątała biura, po południu pracowała w sklepie, wieczorami robiła coś w domu, szyła, prasowała dla sąsiadów. Wszystko, żeby nas utrzymać. Nigdy nie pozwalała mi pytać ojca. Mówiła tylko, nie musisz wiedzieć, skąd pochodzisz, bo ja wiem, gdzie chcę cię zaprowadzić. Te słowa brzmiały jak mantra w naszym małym mieszkaniu na trzecim piętrze bloku bez windy. Pamiętam, jak bardzo się starała. Kupowała mi kredki, żebym mógł rysować. Czytała bajki wieczorami, mimo że była wykończona. Na Mikołajki zawsze było coś pod choinką, nawet jeśli to oznaczało, że ona jadła tylko chleb z margaryną przez tydzień. Miała dwadzieścia trzy lata, gdy się urodziłem. Była dzieckiem, które musiało dorosnąć z dnia na dzień. W tej wyczerpującej rutynie, lata później, poznała Krzysztofa. Był jak przeciwieństwo wszystkiego, co przeszła. Spokojny, cierpliwy, uprzejmy. Przychodził do sklepu na osiedlu, gdzie pracowała, i zawsze znajdował pretekst do rozmowy. Najpierw o pogodzie, potem o cenie chleba, w końcu o mnie. Twój syn to mądry chłopiec, mówił. Widziałem go wczoraj z książką na podwórku. Mama się czerwieniła. Nikt od lat nie mówił o mnie jak o jej synu z taką dumą. Krzysztof zbliżał się ostrożnie. Przynosił mi komiksy, uczył gry w szachy na ławce przed blokiem. Gdy mama pracowała w soboty, czasami oferował, że pójdzie ze mną na boisko. Stopniowo zyskiwał jej zaufanie, a potem też moje. Pamiętam dzień, kiedy po raz pierwszy przyszedł na obiad. Mama gotowała rosół przez cały dzień, żeby było idealnie. Krzysztof chwalił każdą łyżkę, rozmawiał ze mną o szkole, pytał o moje plany. Po obiedzie pomył naczynia, a mama płakała z wdzięczności w kuchni. Pobrali się w krakowskim U S C dwa lata później. Była skromna ceremonia, tylko świadkowie i my. Mama miała na sobie niebieską sukienkę, którą uszyła sama. Krzysztof kupił mi nowy garnitur. Czułem się jak prawdziwy syn.
Gdy urodziła się Kasia, a potem Tomek, dom napełnił się śmiechem. Krzysztof był cierpliwym ojcem, pomagał przy dzieciach, nigdy nie narzekał. Mama w końcu mogła odpocząć. Pierwszy raz od lat widziałem ją naprawdę uśmiechniętą. Ale to, czego mama nigdy nie wiedziała, a ja odkryłem dopiero teraz, to że Krzysztof od początku wiedział, kim była. Zbliżył się celowo. Gdy dowiedział się o ciąży, wrócił do miasta i stworzył idealną postać. Chciał być blisko syna, którego nie planował, ale także potrzebował fasady, żeby zmylić policję. Rodzina stała się jego tarczą. Zaczął popełniać przestępstwa w innych krajach, gdzie identyfikacja była trudniejsza. Coraz ostrożniej. Przemoc nie ustała, tylko zmieniła adres. I przez cały ten czas uśmiechał się do nas przy stole śniadaniowym, jakby nic. Po potwierdzeniu dna spędziłem kilka dni, nie mogąc normalnie oddychać. Mężczyzna, który nosił mnie na ramionach, był tym samym, który zniszczył duszę mojej mamy. Dom, w którym dorastałem, był kryjówką przestępcy poszukiwanego międzynarodowo. Nie mogłem tego zignorować. Wziąłem nakaz. Wróciłem do tego domu, ale tym razem jako detektyw. Krzysztof spojrzał na mnie z tym samym spokojnym wyrazem twarzy, co zawsze. Kiedy wypowiedziałem jego pełne imię i nazwisko i pokazałem dokument, jego oczy zastygły. Nie zaprzeczył. Tylko uśmiechnął się z boku, jakby czekał na to od lat. Wiedziałem, że kiedyś przyjdziesz, powiedział po polsku, ale z lekkim akcentem, którego nigdy wcześniej nie zauważyłem. Jesteś dobry w tym, co robisz. Lepszy, niż się spodziewałem. Mama, usłyszawszy krzyki i widząc Krzysztofa w kajdankach, podbiegła do mnie. Nie mogłem kłamać. Powiedziałem jej wszystko. Upadła na kolana, w szoku. Krzyczała nie, jakby mówiła to do własnej przeszłości. Mamo, ja, ja jestem jego synem, wyszeptałem, a słowa paliły mi gardło. Prawdziwym synem. Patrzyła na mnie przez długą chwilę, jakby próbowała zrozumieć język, którego nie znała. Potem objęła mnie tak mocno, że myślałem, że się uduszę. Nie, powiedziała w końcu. Jesteś moim synem. Tylko moim kropka. W następnych dniach dowiedziałem się, że Krzysztof przyznał się do wszystkich zbrodni. Opowiedział, że rozpoznał mamę, gdy zobaczył ją ponownie i że to rozbudziło w nim jakiś instynkt posiadania. Powiedział, że nigdy nie przestał działać, tylko stał się ostrożniejszy, podróżując do krajów sąsiednich. Budowanie rodziny z kobietą, którą zniszczyłem, było wygodne, powiedział podczas przesłuchania. Niemal poetyckie. Te słowa nie dawały mi spokoju.
Cała nasza rodzina była dla niego tylko fasadą, eksperymentem, grą. Każdy obiad, każde święta, każde kocham cię tato, wszystko było częścią jego planu. Kasia i Tomek, moje rodzeństwo, byli w szoku. Kasia miała piętnaście lat, Tomek dwanaście. Jak miałem im wytłumaczyć, że tata, który uczył ich jazdy na rowerze i pomagał z pracami domowymi, był potworem? Że ich wielki brat to syn ofiary i przestępcy jednocześnie? Mama spędziła dni w absolutnej ciszy. Chodziła po domu jak ciało bez duszy. Ale pewnej nocy usiadła ze mną i powiedziała, przeżyłam go dwa razy. I wychowałam cię, żebyś był dokładnie przeciwieństwem tego, kim on był. Jej słowa dały mi siłę. Nie byłem kontynuacją zbrodni. Byłem owocem odwagi. Syn urodzony z ciemności, ale wychowany w świetle. A teraz musiałem uhonorować to jedyną rzeczą, która mi pozostała, sprawiedliwością. Ale była jeszcze jedna rzecz, która mnie prześladowała. Krzysztof nie wyglądał na skruszonego. Podczas aresztowania, gdy patrzył na mamę, w jego oczach widziałem nie żal, ale satysfakcję. Jakby cieszył się, że w końcu może zrzucić maskę. Wiesz, co jest najśmieszniejsze, powiedział mi w areszcie. Że naprawdę was kochałem. Na swój sposób. To nie znaczy, że to, co robiłem, było złe. To znaczy, że byłem skomplikowany. Tego dnia zrozumiałem, że prawdziwy potwór to nie ktoś, kto wygląda jak potwór. To ktoś, kto potrafi kochać i krzywdzić jednocześnie. Ktoś, kto używa miłości jako narzędzia kontroli. Z Krzysztofem w areszcie układanka w końcu się układała, ale kawałki mojego serca były rozsypane po podłodze. Mężczyzna, którego nazywałem tatą, który uczył mnie wiązać krawat i odbierał ze szkoły, był tym samym, który skrzywdził mamę w przeszłości. Ale to, co mnie najbardziej dręczyło, to wiedza, że nigdy nie żałował. Że każdy gest czułości był częścią zimnej gry. Podczas przesłuchań przyznał się do tego, co robił. Powiedział, że potrzebował solidnego alibi, że budowanie rodziny było idealną przykrywką. I wyznał, że nadal popełniał swoje zbrodnie, ale poza krajem, znacznie ostrożniej. Miał fałszywe dokumenty, dobrze zaplanowane trasy i cykl służbowych podróży, które teraz widziałem wyraźnie, nie były niczym niewinnym. Jeździłem do Czech, na Słowację, czasem do Niemiec, mówił bez emocji. Tam nikt nie kojarzył polskiego biznesmena z lokalnymi sprawami. Każdy kraj miał własne problemy. Wierzyłem w jego opowieści o konferencjach budowlanych w Pradze, o kontraktach w Bratysławie. Mama również. Przywoził prezenty, zdjęcia z hoteli, wizytówki. Wszystko wyglądało normalnie. A tymczasem Pamiętam, jak wracał z tych podróży. Zawsze był zmęczony, ale zadowolony. Mówił o sukcesach, o nowych kontraktach. Czasami zostawał dłużej, żeby wszystko załatwić, a my tęskniliśmy za nim w domu. Kasia rysowała mu kartki, Tomek trenował piłkę, żeby pokazać mu nowe triki. Mama, nawet zniszczona, była tym, co mnie najbardziej zaskoczyło. Pewnego dnia przyszła do mojego pokoju i wręczyła mi karton ze starymi listami. To były strony wynurzeń, których nigdy nie wysłała, napisane w pierwszych miesiącach po moim przyjściu na świat. Pisałam to, żeby nie oszaleć, powiedziała. Żeby gdzieś wyrzucić ten ból. Czytałem o jej strachu, o bezsennych nocach, o sile, którą musiała wyciągnąć z nicości. Ale w każdej linijce było jasne, zdecydowała się mnie kochać od pierwszej chwili. Nawet wiedząc, skąd pochodzę, postanowiła widzieć we mnie nową szansę, nie wspomnienie przeszłości. Nigdy ci nie powiedziałam o nim, żebyś mógł dorosnąć wolny od jego cienia, szepnęła. Ale może popełniłam błąd. Może powinienem był wiedzieć. Nie, mamo, odpowiedziałem. Robiłaś to, co uważałaś za słuszne. Ochraniałaś mnie, kropka. Ale była jeszcze jedna rzecz, którą odkryłem podczas śledztwa. Krzysztof prowadził podwójne książki. Jedna dla urzędu skarbowego, druga dla siebie. Tam znajdowały się prawdziwe daty jego wyjazdów, prawdziwe miejsca, prawdziwe powody. Koordynaty, które pasowały do nierozwiązanych spraw w całej Europie Środkowej. Jego metoda była prosta, znajdował kobiety samotne, w trudnej sytuacji, często matki samotnie wychowujące dzieci. Atakował, gdy były najbardziej bezbronne. Potem znikał, wracając do swojego normalnego życia w Krakowie. Rodzina dawała mi spokój, powiedział podczas jednego z przesłuchań. Gdy wracałem do domu, do ciebie, do mamy, do dzieciaków, to była ulga. Jakby wymazywanie tego, co robiłem. Używał nas jak środka uspokajającego. Naszą miłość, nasz śmiech, nasze zwykłe życie, wszystko to było dla niego terapią po tym, co robił innym. Wiadomość o aresztowaniu Krzysztofa rozprzestrzeniła się szybko. Najpierw lokalne gazety, potem ogólnopolskie, a następnie międzynarodowa policja zaczęła ponownie otwierać dziesiątki spraw. Profile się zgadzały, sposób działania też. Różne kobiety, teraz starsze, zaczęły się zgłaszać. Podobne historie, wszystkie naznaczone strategicznym okrucieństwem. Zgłosiła się Anna z Pragi. Miała teraz czterdzieści pięć lat, ale gdy opisywała to, co przeszła dwadzieścia lat temu, znów była przerażoną dwudziestopięciolatką. Mówiła o polskim biznesmenie, który wydawał się uprzejmy, pomocny. Oferował podwiezienie, gdy wracała z nocnej zmiany ze szpitala. Mówił po czesku z akcentem, ale dobrze, mówiła przez tłumacza. Powiedział, że jego żona też jest pielęgniarką.
Że rozumie, jak ciężko to jest. Była też Maria ze Słowacji. Studentka, która pracowała w weekendy w restauracji. Krzysztof zjawił się tam kilka razy, zawsze sam, zawsze miły. Zostawał napiwki, pytał o studia. Pewnego wieczoru zaoferował, że odprowadzi ją do domu. Długo rozmawialiśmy po drodze, wspominała. Mówił o Polsce, o swojej rodzinie. Pokazywał zdjęcia dzieci. Wydawał się normalny, ojcowskim. Każda opowieść była jak kawałek tej samej układanki. Krzysztof nigdy nie zostawiał śladów. Używał rękawiczek, atakował w nocy, nigdy nie powtarzał pełnego wzorca. Ale D N A? D N A nie kłamie. Krew, którą rozlał, zmieszała się z krwią płynącą w moich żyłach. Zostałem wezwany do składania zeznań na kilku rozprawach. Moja pozycja była delikatna, byłem synem agresora i jednocześnie synem ofiary. Ale przede wszystkim byłem funkcjonariuszem. I byłem tam, żeby zapewnić, że wszystkie głosy uciszane przez strach mogą w końcu zostać usłyszane. Za każdym razem, gdy jakaś kobieta wstawała, żeby opowiedzieć o tym, co przeszła, widziałem w niej kawałek mojej mamy. I zdawałem sobie sprawę, że ich ból nie ma przedawnienia. Był żywy, stłumiony, czekający tylko na szansę, żeby oddychać. Pana ojczym zniszczył mi życie, powiedziała jedna z nich, patrząc mi prosto w oczy. Ale pan, pan dał mi głos. Dziękuję. Te słowa zostały ze mną na zawsze. Zrozumiałem, że sprawiedliwość to nie tylko o karze. To o tym, żeby prawda została wypowiedziana na głos, żeby nie umarła razem z nami. Prokurator prowadzący sprawę, doktor Kowalski, wielokrotnie powtarzał, to nie jest sprawa tylko o przeszłości. To przestępstwa, które nadal by się działy, gdyby nie pana praca, komisarzu. Kiedy nadszedł dzień głównej rozprawy, mama postanowiła pójść. Usiadła w pierwszym rzędzie, prosto, z podniesioną głową. Krzysztof wszedł w kajdankach. Gdy ją zobaczył, opuścił wzrok. Po raz pierwszy, może, poczuł wstyd. Nie płakała. Nie krzyczała. Tylko patrzyła w milczeniu, jak ktoś, kto wygrał. I w tym momencie zrozumiałem, sprawiedliwość nie zawsze dotyczy zemsty. Czasami chodzi tylko o to, żeby prawda została wypowiedziana na głos. Oskarżony zostanie skazany na karę łączną trzydziestu lat pozbawienia wolności, ogłosił sędzia. Bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. Mama tylko pokiwała głową.
Jakby mówiła, nareszcie. Krzysztof został skazany na wielokrotne kary za przestępstwa popełnione w kraju i za granicą. Proces był długi, złożony, ale konieczny. A gdy wszystko się skończyło, mama zrobiła coś, co mnie głęboko poruszyło. Posadziła drzewo w ogrodzie naszego nowego mieszkania. Tutaj zaczyna się nasza prawdziwa historia, powiedziała. Nie jako ofiary. Nie jako ci, którzy przeżyli. Ale jako ludzie wolni. Wolni od strachu. Wolni od milczenia. Wolni od niego. Przeniosła się z Kasi i Tomkiem do małego domku na peryferiach Krakowa. Daleko od bloków, daleko od wspomnień. Dzieci potrzebowały czasu, żeby zrozumieć, co się stało. Kasia zaczęła chodzić do psychologa, Tomek zamknął się w sobie na kilka miesięcy. Ale mama była cierpliwa. Wiedziała, że gojenie wymaga czasu. Każdy z nas ma prawo do swojego tempa, mówiła. Ważne, żebyśmy szli dalej razem. Wróciłem do pracy jako detektyw, ale z innym spojrzeniem. Teraz rozumiałem, że potwory czasami noszą wyprasowane koszule i robią grilla w niedzielę. Że zło nie zawsze krzyczy, czasami szepcze, przebrane za miłość. Moje zobowiązanie dziś dotyczy niewidzialnych ofiar, matek wychowujących dzieci same, synów urodzonych w ciemności, którzy mimo wszystko świecą. Mama uczyniła mnie mężczyzną siłą, o której nie wiedziała, że ją ma. Wiesz, co jest najważniejsze, powiedziała mi pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy w kuchni nowego domu. Że nie pozwoliłam mu cię zniszczyć. Że stałeś się tym, kim jesteś, mimo tego, skąd pochodzisz. W ciągu kilku miesięcy po procesie otrzymałem dziesiątki listów od kobiet z całej Europy. Dziękowały za to, że sprawa została nagłośniona, że ich historie zostały wysłuchane. Niektóre pisały, że po raz pierwszy od lat śpią spokojnie. Długo się bałam głośnych dźwięków, napisała jedna z nich. Ale teraz, gdy wiem, że on jest w więzieniu, mogę znów słuchać muzyki. Te słowa pokazały mi, jak wielka była skala zniszczeń. Ile istnień zostało zmienionych na zawsze. Ale także jak ważne było to, co zrobiłem. Nie tylko złapanie przestępcy, ale przywrócenie godności jego ofiarom. Zacząłem prowadzić szkolenia dla młodych detektywów. Uczę ich, że najniebezpieczniejsi przestępcy to ci, którzy potrafią się idealnie dostosować. Którzy są charyzmatyczni, inteligentni, cierpliwi. Którzy budują sobie życie jako ukrycie. Pamiętajcie, mówię im, że przestępca to nie tylko ktoś z tatuażami i blizną na twarzy. To może być wasz sąsiad, wasz przyjaciel, ktoś z waszej rodziny.
Mama zaczęła pracować w ośrodku pomocy dla kobiet, które przeszły przez przemoc. Mówi, że pomoc innym pomaga jej samej. Że każda kobieta, którą wspiera, to jakby leczenie własnej rany. Nie mogę zmienić tego, co mi się stało, powiedziała. Ale mogę sprawić, żeby inne kobiety wiedziały, że nie są same. Kropka. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że największe śledztwo mojego życia będzie w moim własnym domu. Nigdy nie myślałem, że największym przestępcą, którego szukam, będzie ten, który tulił mnie każdego ranka. Ale teraz wiem, przeszłość może boleć, ale prawda wyzwala. I choć może być okrutna, lepiej z nią żyć niż umrzeć, nie wiedząc.